Ale że co, że, że dlaczego mieliby mi konto na Facebooku zamknąć? Przecież ja nic takiego nie będę robił. Cześć. Dzisiejszy odcinek miał mieć tytuł Kariera programisty na sterydach, ale uznałem, że kariera plus plus to jest lepsze rozwiązanie i każdy, każdy programista doskonale wie, o co chodzi. Jak nie wiesz, skąd ten plus plus, no to, no to kurczę, no musisz wiedzieć. Musisz wiedzieć, skąd ten plus plus i co tak naprawdę on oznacza. Mój drogi, moja droga, jak wygląda kariera programisty? Ja, tych dróg rozwoju tak naprawdę technologicznego i tak dalej jest ogrom, jest nieskończony ogrom w tej chwili i tego się nie da opisać w przeciągu pięciu czy piętnastu minut, a nawet myślę, że można by wiele, wiele takich tomów napisać na ten temat, a i tak by się nie wyczerpało tematu, ale nie o tym dzisiejszy odcinek. Dzisiejszy odcinek będzie o takiej typowej karierze programisty, takiej, takiego typowego, typowego szaraczka, że tak powiem, który zaczyna, stopniowo wspina się po tych szczeblach kariery, ok? To ja utworzyłem trzy takie drogi. Trzy. Takich dróg może być dużo więcej, ale utworzyłem taką drogę, taką najbardziej popularną, drogę, która w dzisiejszych czasach wygląda bardzo interesująco i drogę trzecią, o której opowiem Ci na samym końcu. Ok? To lecimy. Słuchaj. Zaczyna się prawie zawsze od albo studiów informatycznych, albo w przypadku osób, które na przykład się przebranżawiają, od self-education, tak? Rozwijasz się, uczysz się, masz tam jakąś wiedzę startową. Ok, jest ta wiedza startowa na różnym poziomie, ale to w tym momencie nie ma znaczenia. Co chcesz zrobić? Chcesz uzyskać swoją pierwszą pracę. Pierwsza praca. Tak? Nieważne, czy jesteś po studiach, czy uczyłeś się sam we własnym zakresie, zależy ci na tym, na tym, żeby zdobyć swoją pierwszą pracę na stanowisku juniora. No bo tak naprawdę, umówmy się, na niczego innego się nie nadajesz. Twoja wiedza jest tak naprawdę jeszcze na bardzo niskim poziomie, chociaż być może wydaje ci się, że jest zupełnie inaczej. I w niektórych aspektach być może masz rację, bo może się okazać, że od strony, nie wiem, teoretycznej wiesz więcej od niektórych programistów, którzy już pracują, którzy są na przykład na stanowisku mida, seniora. Może tak być, ale ich doświadczenie, ich czas, który oni spędzili przy klawiaturze, po prostu przykrywa tą twoją wiedzę teoretyczną dramatycznie i dopóki ty nie odsiedzisz przy tej klawiaturze swojego czasu, no prawdopodobnie nie dojdziesz do takiego poziomu jak oni. W porządku? Oczywiście są również mierni midzi, mierni seniorzy. Bez dwóch zdań. Ale nie o tym jest ten odcinek. Co robisz? Jak jesteś już tym juniorkiem, no to żeby przejść na kolejny etap, musisz ćwiczyć, musisz pracować, musisz się uczyć, musisz się rozwijać, więc mamy naukę. I po jakimś czasie dochodzisz na to stanowisko mida. Super. Twoja kasa powoli zaczyna rosnąć, zarabiasz coraz więcej, jesteś zadowolony, zadowolona, ekstra. Co dalej? No dalej bez względu, Bez względu na to, co mówią inni, którzy tam rzucają się, że nie, że oni nie będą. Dalej jest znowu nauka. Nie ma, nie uciekniesz od tego. To już jest kolejny <laughs> odcinek po kolei, w którym to powtarzam, ale będę tak powtarzał do znudzenia. Naprawdę, nie uciekniesz od nauki. Dochodzisz do jakiegoś etapu, nie wiem, to wszystko zależy. Może po trzech latach, może po pięciu, może po dziesięciu. I dochrapujesz się swojego stanowiska seniora i twoje wynagrodzenie znowu wzrasta. Ekstra. Co mamy dalej? Co możesz mieć po seniorze? Po seniorze dalej się uczysz. To tak, żeby nie było. Ostatnio był nawet odcinek, o którym pisałem, znaczy, w którym opowiadałem, że dobry, ale to naprawdę dobry senior to wieczny junior. Czyli osoba, która wiecznie się rozwija, wiecznie się uczy czegoś nowego. Dobry senior to wieczny junior i będę się tego trzymał. To nie ja wymyśliłem to powiedzenie, ktoś je wymyślił na LinkedInie w dyskusji i bardzo mu dziękuję, bo to naprawdę jest ekstra, ekstra, ekstra powiedzenie i świetnie oddaje specyfikę dobrego seniora. Co może być dalej? Możesz zostać architektem, możesz zarządzać własnym teamem. W bardzo wielu przypadkach na tym poziomie przechodzisz już z umowy o pracę na B dwa B, czyli zakładasz własną działalność i albo współpracujesz z jednym, albo z wieloma odbiorcami z twoich usług. To już wyłącznie twoja sprawa, jak tobie to pasuje. Często też kolejnym etapem jest po prostu naprawdę już wystartowanie własnego biznesu z własnym produktem, ale niewiele osób się tak naprawdę na to decyduje, bo po przejściu tego wszystkiego, tych wszystkich schodów, to są tak naprawdę lata. dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat, zanim dojdzie się tutaj. Człowiek już jest przeważnie tak przesiąknięty korporacją, tak przesiąknięty tym wszystkim, że rzadko, bardzo rzadko ląduje na własnym biznesie, co nie znaczy, że to się nie zdarzy. Okej. I to była droga numer jeden. Droga numer dwa, która w dzisiejszych czasach jest bardzo ciekawa, bardzo ciekawa, bardzo przyjemna i bardzo przydatna. Okej. Najpierw zastanów się, co jako programista, programistka najbardziej lubisz. Co sprawia ci największą przyjemność, jakie technologie, jakie rozwiązania, ale spróbuj celować w coś bardziej niszowego. Nie powiedz, że a, mi się podoba backend. Backend to jest olbrzymia ilość informacji, olbrzymia ilość wiedzy i ciężko to skonkretyzować w kilku wpisach. Tak samo, gdybyś chciał powiedzieć, że nie wiem, interesuje cię frontend, no to skoncentruj się na czymś. Nie wiem, ja koncentruję się w dużej mierze na Scali, ty możesz się skoncentrować na przykład na Flutterze, możesz się skoncentrować na data source, możesz się skoncentrować na sztucznej inteligencji, możesz się koncentrować, możesz wchodzić nawet głębiej i wyszukiwać poszczególne podzbiory danych technologii. Super sprawa. Im głębiej wejdziesz, im stworzysz sobie taką większą Inaczej, im, im lepszą niszę sobie stworzysz ze swoim pomysłem, swoim zainteresowaniem, tym dla ciebie lepiej. Więc wiesz już, co lubisz, zakładasz blog. Tak, blog. Wchodzisz na jakikolwiek hosting, instalujesz na nim WordPressa i zaczynasz tworzyć blog. To nie jest nic skomplikowanego, że na początku nie umiesz o czym pisać, bo się tego uczysz. Cudownie! Wiele innych osób też się tego uczy, więc jeśli ty będziesz opisywać to, co poznajesz, to, co się uczysz, jakie wnioski wysuwasz z tego, to jest duża szansa, że wokół twojego bloga zbierze się grupa ludzi, która jest zainteresowana dokładnie tym samym, co ty. I która będzie cię dopingowała, będzie ci podpowiadała, a nie tutaj myślisz źle. Więc tak naprawdę to jest taki win-win. Ty przekazujesz swoją wiedzę, a inne osoby przekazują swoją wiedzę tobie, pokazując ci, że być może w jakimś miejscu się mylisz, a w sumie to można by się było rozwinąć w jeszcze innym kierunku w danym temacie. I to jest naprawdę super sprawa. Potem możesz pomyśleć o blogu. I tak, o ile pisanie bloga to nie jest jakiś szczególnie trudny temat. Oczywiście trzeba się nauczyć pisać. Nie każdy to umie, ale naprawdę można się tego nauczyć. To jest wszystko kwestia praktyki. Im więcej będziesz pisać, im więcej będziesz nawijać przed kamerą, im więcej będziesz robić określonych czynności, tym lepszy, lepsza będziesz w tym, co robisz. Tak to działa. Tak zawsze działało. Jak ćwiczysz sztuki walki, to doskonale wiesz. Im częściej wykonujesz pewne ruchy, tym robisz je bardziej instynktownie i robisz je dokładnie i lepiej. Dokładnie tak samo działa nasz mózg. Jego szkolimy dokładnie w ten sam sposób jak mięśnie. Im częściej wykonuje pewne operacje, tym łatwiej mu to przychodzi i tym lepiej to realizuje. Więc nie przejmuj się, jeżeli na początku będziesz kiepsko pisać. Nie przejmuj się, jeśli twoje pierwsze odcinki vloga będą koślawe, beznadziejne i nikt ich nie będzie słuchać. To nie jest sprint. Wiele razy powtarzałem to stwierdzenie. To nie jest sprint, to jest maraton, a nawet ultramaraton, więc warto spróbować. Co dalej? Budujesz wokół siebie społeczność. Budujesz wokół siebie społeczność ludzi, którym się podoba to, co mówisz, którzy czerpią z tego korzyści, którzy po prostu, którym po prostu dajesz jakąś wartość od siebie i którzy to lubią i którzy to doceniają i którzy lubią z tobą spędzać czas w taki sposób wirtualny, bo to oni cię nie znają. Oni cię widzą tylko na ekranie, oni czytają tylko twoje teksty, ale to jest super, bo to jest podstawa. Tworzysz listę mailową takich osób. I to jest mega, zapomniałem tego napisać, to jest mega, mega, mega ważny element. Lista mailowa, ja wiem, że a maile przecież my mamy, nie wiem, mamy profile społecznościowe, mamy miliony innych rzeczy, po co mi lista mailowa? Po to ci lista mailowa, że to jest twoja lista, którą ty zarządzasz i jak ci ktoś zamknie profil na Facebooku, jak ci ktoś zamknie profil na YouTubie, jak ci ktoś zamknie profil na LinkedInie czy w innych mediach społecznościowych, które kiedyś powstaną w przyszłości, to ta lista mailowa pozostaje twoja. Poza tym nie ma bardziej intymnej rzeczy, jaką możesz zrobić ze swoim czytelnikiem, niż wysłać mu maila.
No chyba że masz jego adres i możesz mu napisać list. Albo po jakimś czasie się z nim spotkać. Ale dopóki nie masz takich możliwości, to mail jest taką najbardziej intymną formą, z jaką możesz się komunikować ze swoim odbiorcą. Nie ma lepszej formy. Nie ma ciekawszej formy. Może nie każdemu to pasuje, ale taka jest prawda. Ale że co, że, że dlaczego mieliby mi konto na Facebooku zamknąć? Przecież ja nic takiego nie będę robił. Super! Nawet kilka dni temu miałem sytuację taką, że jeden z kolegów dwa tygodnie temu skarżył się, że zamknięty, że Facebook zamknął mu dostęp do grupy, którą on prowadził. On sam prowadził grupę na Facebooku i Facebook zamknął mu dostęp do tej grupy, twierdząc, że coś zrobił niezgodnie z regulaminem, co było absolutną bzdurą. Chłopak się odwoływał, odwoływał się przez kilka dni, w końcu ten dostęp został przywrócony i wydawałoby się, że niby happy end, tak, ale, ale po kilku dniach to już jest trochę upierdliwe, tak, nie mieć przez kilka dni dostępu do swoich materiałów, do swoich treści. A wczoraj, wczoraj chłopak napisał, że ma dokładnie ten sam problem. Znowu Facebook zablokował mu dostęp do grupy, nie wiadomo kiedy odblokuje, czy odblokuje, bo Facebook, bo LinkedIn, bo YouTube to są często media zarządzane automatycznie. I dotrzeć z odwołaniem do żywych osób, które przeczytają, o co chodzi, które faktycznie sprawdzą, o co chodzi, to czasami jest nierealne, a czasami to trwa bardzo, bardzo, bardzo długo i to jest wszystko ze szkodą, szkodą i dla ciebie, i dla twoich czytelników. Dlatego lista mailowa jest po prostu bezcenna. Bezcenna i zapamiętaj to. Więc co? Masz już tą społeczność, zaczynasz tworzyć tą listę mailową i uczysz się. Uczysz się dokładnie tak samo jak tutaj. Bez, przed tym nie uciekniesz, tylko że tutaj uczysz się naprawdę tego, co lubisz, tego, co ci sprawia przyjemność. Możesz, nie wiem, w międzyczasie dojdziesz do wniosku, a coś ci się jeszcze spodobało. To sobie stwórz dłużej drugiego bloga. Nie ma żadnego problemu, możesz prowadzić dwa. Jest to trudniejsze, bardziej upierdliwe, ale jak najbardziej, może nawet trzy. To będzie wszystko zależało od tego, jak dobrze będziesz pisać, ile ci to będzie czasu zajmowało i jaką frajdę ci to będzie sprawiało. Robisz to wszystko coraz lepiej, tak? Bo to jest to, o czym mówiłem. Im częściej coś robisz, tym wykon- zaczynasz wykonywać to lepiej. Dalej się uczysz i zaczynasz przechodzić do części biznesowej. Zaczynasz dostawać zlecenia od ludzi, którym podoba się twoja praca, którą wykonujesz i oni chcieliby, żebyś dla nich coś zrobił. Żebyś, nie wiem, zrobił im code review ich aplikacji, żebyś im pomógł dobrać technologię, żebyś pomógł im rozwiązać ich problemy, bo na tym polega biznes. Na rozwiązywaniu problemów czyichś, no, inaczej, na rozwiązywaniu czyichś problemów, nie na wymyślaniu niestworzonych rzeczy, które masz w głowie, bo to może bardzo często nie chwycić w ogóle taki pomysł i to nikomu nie będzie potrzebne, ale jeśli ktoś do ciebie przyjdzie, jedna, druga, trzecia osoba i mówi, że ma konkretny problem, a ty możesz go rozwiązać, to to jest genialne miejsce do rozpoczęcia własnego biznesu, do świadczenia konsultacji, wykonywania zleceń, bo robisz coś dla tych ludzi i oni tego potrzebują i oni są gotowi za to zapłacić.
Możesz wykonywać konsultacje. Możesz tworzyć szkolenia stacjonarne, możesz tworzyć kursy online. Możesz zacząć jeździć na konferencje i możliwości jest bez liku, bez liku. I oczywiście tu zaczynasz powoli, powoli zarabiać, ok? Te pieniądze tak naprawdę, o ile w przypadku twojej pracy na działalności, to gdzieś tam jest jakiś limit, który go nie jesteś w stanie przekroczyć od strony finansowej. Jest jakiś taki, taki dach, którego po prostu nie przebijesz. Ale tu nie. Tutaj nie ma czegoś takiego. Tutaj tak naprawdę będziesz zarabiać tyle, ile, na ile będziesz dobry w tym, co robisz. W porządku? Okej. I teraz taka uwaga. Nim przejdę do trzeciego... O, o już się kurczę trzynaście minut nagrało. No znowu długi odcinek mi wychodzi. No przepraszam, no co, co mam do powiedzenia, to to są, są dłuższe tematy. Ja nie potrafię krótko, mimo że mam to gotowe na ekranie, ale mam ci tyle do przekazania. Słuchaj. Ja wiem. Wiem, że to, to i to, to, zwłaszcza to, o czym będę mówił za chwileczkę, to są rzeczy, o których, nie wiem, powiedzmy, że obejrzy ten film tysiąc osób. Może, może dziesięć procent z tych tysiąca osób przemyśli w ogóle, że może, kurczę, fajnie by było pomyśleć. Może pięć procent założy własnego bloga, pomyśli o założeniu własnego vloga. Może jeden procent, jeden procent to wszystko zrobi. Ja to wiem, ale może to właśnie ty będziesz w tym jednym procencie. Może to ty właśnie w tym jednym procencie będziesz i za pięć, za dziesięć lat napiszesz mi: stary, oglądałem twojego vloga, dzięki tobie zacząłem, rozkręciłem własny biznes i jestem szczęśliwy. I nie chcę robić niczego innego, bo jest mi po prostu cudownie. Ok? Może to właśnie ty będziesz jednym tym procentem i właśnie dla ciebie, dla ciebie tworzę te treści. Dlatego jednego procenta osób, które podejmą wyzwanie, które zdecydują się, że trzeba coś zmienić, że trzeba się rozwijać i że trzeba zarabiać na tym. Bo dostaję ciągle maile, że stary, ty nawołujesz do pracy, ciągłej pracy, co nie jest prawdą absolutnie. Nawołujesz do ciągłego rozwoju, co jest akurat prawdą. A ja chcę zajmować się rodziną i w ogóle nie chcę mieć, nie chcę się niczym innym zajmować, ja chcę iść na osiem godzin do pracy i potem spędzić czas z rodziną. I ja ponownie mówię, że to prawie niemożliwe, a już na pewno niemożliwe w naszym zawodzie. Mówiłem o tym już tyle razy, że nie chce mi się powtarzać. Więc przejdźmy do trzeciego, do trzeciego kroku. Trzeci krok. Trzeci krok będzie najtrudniejszy, ale da ci najwięcej, bo trzeci krok to połączenie, połączenie elementu pierwszego, drogi pierwszej. Czekaj, ja sobie wymarzę ten znaczek zapytania. Gdzieś tu miałem odłożoną gąbeczkę.
Wiesz co, zrobię to paluszkiem. O, paluszek też dobry. Więc jest to suma drogi pierwszej i drogi drugiej. Ok? Czyli zaczynasz swoją pracę na etacie i jednocześnie zaczynasz tworzyć swojego bloga, vloga, zajmujesz się tym wszystkim. Ja wiem od razu, że to zajmuje razem kupę czasu. Wiem, to zajmie bardzo dużo czasu, bo musisz chodzić do pracy, musisz się zajmować w wolnych chwilach rozwijaniem swojego bloga, swojego vloga, swojej społeczności. Zajmuje to dużo więcej czasu, niż gdyby się zajmował albo tylko tym, albo tylko tym. Ok? Zdaję sobie z tego sprawę. Ale słuchaj, to jest początek twojej kariery. To jest pierwsze pięć dziesięć lat, dobrze? A potem, potem może się okazać, że dzięki temu staniesz się panem, panią własnego czasu, własnego losu, własnego życia. Bo wtedy będziesz mógł faktycznie pomyśleć o tym swoim wspaniałym, niezwykłym, zachwalanym przez wszystkich work-life balance, który, ponownie mówię, uważam, że nie istnieje i to jest straszna fikcja, coś takiego, bo tak naprawdę chodzi o to, żebyś robił to, co ci sprawia przyjemność tobie i twojej rodzinie i żebyście razem czuli się szczęśliwi. To jest work-life balance. Ale nie doprowadzisz, nie doprowadzisz do tego, jeśli po prostu olejesz to wszystko i będziesz chciał siedzieć w robocie osiem godzin i mieć wszystko gdzieś. Ok? Ale to też nie do końca, bo jeśli na przykład, jeśli, bardzo fajny Maciej Aniserowicz odcinek na ten temat nakręcił ostatnio, jeśli nie chcesz pracować osiem godzin, może ci wystarczy kasa z pół etatu na życie, może masz mniejsze wymagania i twoja rodzina może ma mniejsze wymagania, a wolicie robić inne rzeczy, wolicie na przykład, nie wiem, codziennie pojechać do lasu. To wszystko super, ale musisz sobie na to pozwolić. I Maciej Aniserowicz cudowny odcinek na ten temat nakręcił, że to ty musisz sobie na to pozwolić i robić to. Po prostu. Więc jak tak bardzo chcesz, to odpuść. Odpuść te osiem godzin, idź do pracy na cztery. Zarobisz mniej, ale jeśli jesteście w stanie dzięki temu przeżyć, super. Może będziesz miał więcej czasu wtedy na część drugą, może faktycznie o tym pomyślisz, pomyślisz, może zaczniesz rzeczywiście to rozkręcać, co w rezultacie da ci potem dużo, dużo więcej kasy, dużo, dużo więcej czasu. Dlaczego ja generalnie zachwalam rozwiązanie pierwsze i drugie, mimo że w normalnym, normalnym trybie, czyli osiem godzin, powiedzmy, czy dziesięć, czy dwanaście plus rozwijanie, to zajmuje bardzo dużo czasu przez te pierwsze lata, ponieważ tu, tu masz od razu kasę. Ok? Będąc, pracując na etacie, masz od razu pieniądze. To rozwijając się w ten sposób, te pieniądze zaczną się pojawiać dopiero po jakimś czasie. Weź pod uwagę, że na początku nie jesteś ekspertem w tym, co robisz. Dopiero się uczysz, więc minie, minie dużo, dużo, dużo czasu, zanim ludzie będą chcieli płacić za twoją wiedzę, za twoje informacje, za to, co robisz.
Jak tutaj będziesz mieć od razu kasę, to jesteś ustawiony. Tudzież ustawiona. Możesz część z tych pieniędzy, i bardzo to zalecam, przeznaczyć tu. Na swój rozwój. Na swój rozwój, żeby szybciej się rozwijać, żeby mieć dostęp do lepszych materiałów, do lepszych kursów, co będziesz przekazywać z osobom, które cię słuchają. Będziesz się szybciej rozwijać i w efekcie zaczniesz na tym zarabiać wcześniej. Jak będziesz zarabiać i tu, i tu, no to rewelacja. To w pewnym momencie może się okazać, że rzeczywiście tutaj możesz sobie przejść na jedną, drugą etatu, bo zarobki stąd wystarczają ci. Potem się może okazać, że twój etat jest w ogóle zbędny. Czego ci bardzo serdecznie życzę, bo uważam, że nie ma niczego gorszego niż sprzedawanie własnego czasu. To jest bardzo, bardzo zła rzecz. Jesteśmy przesiąknięci tą wiedzą od dziecka i wszyscy nam to wpajają, że tak powinno to funkcjonować. Ja uważam, że to tak nie powinno funkcjonować. I to jest strasznie smutny element naszego życia, że tak jesteśmy uczeni, że tak jesteśmy rozwijani. Więc jeszcze raz do tych wszystkich, którzy twierdzą, że ja namawiam do wiecznego zapierdzielu i nie wiadomo do czego. Nie, mój drogi. Ja namawiam cię do tego, żebyś zrobił wszystko, żeby z tego prędzej czy później wylecieć i rozwijać się zgodnie z własnymi przekonaniami, zgodnie z własnymi zasadami, na własnych, zgodnie z własnymi możliwościami. Dobrze? Co da ci ponownie? Będziesz panem, panią własnego życia, własnego czasu, własnego losu i własnej rodziny. Razem, wspólnie będziecie, myślę, szczęśliwsi. A może nie. A może to jest to, co ci jest potrzebne do życia, a tego wcale nie chcesz. Tak też może być. Pamiętaj, jeden procent. To jeden procent z tych wszystkich, którzy oglądają, być może faktycznie zacznie to wdrażać. jeden procent. Czy będziesz w tym jednym procencie? Nie wiem. To zależy wyłącznie, wyłącznie od ciebie. Będę cię wspierał jak tylko mogę, ale nie zrobię tego za ciebie. Nikt tego nie zrobi za ciebie. A wiesz, od czego trzeba zacząć? To jest bardzo proste. Od podjęcia decyzji, że wchodzę w to. Od wejścia na stronę hostingu dowolnego, założenia bloga. Bo żeby coś osiągnąć, coś zrobić, to trzeba coś zrobić. Nie można o tym myśleć, tylko trzeba to zrobić. Samo myślenie nie napełni ci twojego portfela. Samo myślenie nie odda ci twojego czasu. Dziękuję pięknie i zapraszam. Mam nadzieję, że w środę tym razem będzie środa dla świeżaka. W tamtym tygodniu jakoś nie wyszło, mam nadzieję, że teraz już będzie. Dziękuję ci pięknie, do zobaczenia. Pa!